Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie program na spokojnie, bo jest zimno. Obudziłem się, żeby stawić czoła tęgiemu mrozowi i kto wie, jak ta walka się zakończy. W ramach rozgrzewki jedziemy dzisiaj z Batmanem. Już dawno nie było żadnego Batmana. Będzie Batman Shadow of the Bat. I niesamowita, piękna historia z czasopisma The Shadow of the Bat, czyli The Black Spider, Czarny Pająk. Komiks numer pięć, październik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Wspaniała okładka Briana Stelfreeza. No, może jedna z takich mniej ikonicznych. Stelfreezowi, jak się zdarzało, to potrafił trzaskać niesamowite rzeczy, które do dzisiaj znamy i pamiętamy. No tego raz, że nigdy nie było w T M Semic, więc człowiek nie miał jak się z tym jako nastolatek czy kilkulatek zapoznać dobrze, żeby wyryć sobie to w pamięci. No ale też myślę, że jak zapostuję to gdzieś jako ten, jako thumbnail tego programu, to też nie będzie to rzecz, która będzie od razu przez ludzi rozpoznawana, no bo tutaj raczej ten czarny pająk tytułowy na okładce, Batman z cicha gdzieś tam wyłania się z jakimś kawałkiem papieru, więc nie ma tu może za bardzo specjalnie o czym pisać do domu, ale i tak jak się temu przyglądamy, to jest pięknie, jest fajnie, jest to manualna robota. Stelfreeze zawsze jest na propsie, on ma bardzo fajne kolory, czasami zdarza mu się zrobić coś z czapy, jest tam trochę nierówno momentami, ale ja lubię generalnie, fajnie, cenię sobie te okładki, tam widać było, że w tym czasopiśmie The Shadow of the Bat e, chciano zrobić coś wyjątkowego nie tylko od strony tej mroczniejszej, e, mroczniejszego klimatu opowieści o Batmanie, ale też ze względu na okładki. Było co oglądać i T M Semic bardzo często w latach dziewięćdziesiątych wybierało te właśnie serie na to, żeby dać jakąś okładkę na wierzch całego komiksu. No dobra, słuchajcie, no to zanim się przestrzelimy przez tego Bad Boya, to zrobimy sobie kilka kącików. Tak, co ostatnio na tapecie u mnie, na tapecie u mnie, uwaga, zupełnie z tyłka Epic Collection Star Wars, droidy i ewoki. <laughs> Kupiłem kuszony okładką, nie za bardzo wiedziałem, czego się spodziewać. No ale że było w preorderze Star Wars, słuchajcie, zupełnie zapomniałem o tym, że w ogóle to wziąłem w preorderze, więc taka trochę niespodzianka mnie zaskoczyła. Oprócz mrozu dostałem też ewoki. I to jest w ogóle komiks taki a la komiks dla dzieci, a la Kaczory Donaldy i tak dalej. No słuchajcie, nie zrozumcie mnie źle. Ja uwielbiam Walt Disney Comics and Stories, mam całą sporą kolekcję Kaczorów Donaldów również. Trzeba by sobie zrobić kiedyś jakiś z tych bad boyów, bo komiksy Carla Barksa to jest rzecz poważna, to jest wbrew pozorom rzecz nie tylko dla dzieci, ale all ages, która za i za sto lat i miejmy nadzieję za dwieście lat, bo myślę, że to ma chyba jedną z największych szans na takie właśnie przetrwanie, jeżeli chodzi o komiks amerykański, będzie się do tego wracać, także zupełnie tutaj tego musimy sobie to zrobić. <laughs> Natomiast zobaczcie na to, to były czasy pewnej takiej niewinności jeszcze wtedy. Także tutaj tego, ale fajne, co się otwiera w ogóle takim wesołym oberkiem. Tutaj też John Romita, wydaje mi się, nie wiem, czy w tych ewokach, czy w tych droidach później występuje. Marie Severin na inkingu.
Warren Kremer jako penciller, także nie znam tutaj za bardzo. No Severin oczywiście tak, ale generalnie wygląda to jak taki komiks europejski, jeden z takich, które mieliśmy tam w latach dziewięćdziesiątych, często tutaj u nas w Polsce reprintowane. Słuchajcie, dzisiaj z tyłka przypomniała mi się zupełnie nieoczekiwanie taka seria Marine o statku pirackim, którą czytałem jako szczeniak i chętnie bym sobie do tego wrócił. Muszę gdzieś tam obczaić, bo myśmy sobie zrobili na tej nawijce. Tam były bardzo fajne obrazki, bardzo fajne też ilustracje statków pirackich. Także taki jakiś mnie sentymentalny nastrój dzisiaj. In a Sentimental Mood, Duke Ellington i John Coltrane. Znakomity utworek, jak nie znacie, to sobie posłuchajcie natychmiast. Natomiast ja też jestem dzisiaj in the sentimental mood. Może ta lekka mgiełka, może ten szronik na liściach, no bo ja na szczęście widzę po prostu mnogość drzew, łączkę i, i różne tam rośliny, jak sobie patrzę przez okno, więc tak to jest i tak to mnie do tego nakłania. No ale zobaczcie na to, tutaj mamy zupełnie propsowe ilustracje, to jest pod płaszczykiem takiego trochę może infantylnej powierzchni, prima facie, jakby się mogło zdawać, no ale się kryją też na pewno jakieś skarby fajne. Ja nie wiem, czy ja się przez to przestrzelę tam czytając od deski do deski, bo zupełnie nie mam pojęcia, jaki poziom te ewoki reprezentują, ale jak sobie tak oglądam, to momentami te ilustracje naprawdę są warsztatowo bardzo dobre, nawet niekiedy lepsze niż te bazowe ilustracje Marvela i D C. To się zresztą często zdarza, że w przypadku takich powierzchownie by się wydawało kreskówkowych komiksów, tam się kryje zupełnie rewelacyjny i niesamowity warsztat. No tutaj, tak jak mówiłem, zdarzają się też komiksy Johna Romity. Tu jest akurat przykład, Droids numer dwa, John Romita Penciler i Al Williamson na inkingu, także wygląda to zupełnie klasycznie już w tej chwili, nie ma już może takiego europejskiego pazura jak w tych poprzednich ilustracjach tych ewoków. No ale mimo wszystko całość stanowi ciekawostkę. To jest zupełna, zupełne kuriozum dla mnie. Ja tego nigdy nie studiowałem, nigdy nie czytałem, nigdy nie znałem, nie mam do tego żadnego stosunku, więc lubię patrzeć na te strony tytułowe, takie jak one się otwierają, takie trochę jak w Kaczorach Donaldach są, o Ewoki i wielka ucieczka. Coś jest w tym takiego pięknego, co... Słuchajcie, cieszę się, że to kupiłem. To zupełnie, jeszcze raz mówię, <laughs> nie wiem po co, ale jakiś taki pozytywny vibe z tego bije i czasami właśnie o to chodzi. No dobra, dzisiaj nie będzie, słuchajcie, kącika muzycznego, bo nie wziąłem żadnej płyty, ale uwaga, będzie też druga rzecz z tyłka zupełnie, będzie kącik Lego. Wzięło mnie z-, znowu na jakieś sentymenty i zamówiłem u żony prezent, już nie pamiętam na co, z jakiej okazji, no ale słuchajcie, każda okazja jest dobra na mały prezent, żeby sobie odtworzyć trochę wspomnienia, które mam z rycerzami. I sobie kupiłem takie, będziemy za chwilę z dzieciakami jeszcze układać statek piracki, ale tutaj kupiłem takie, mm, ten powrót do, to się nazywa Magisto's Magical Workshop, czyli magiczny warsztat Magisto. Ja nigdy nie wiedziałem, że ten ziomek niebieski się nazywał Magisto. Chyba ta stara wersja była lepsza, była podobna kiedyś też, tam były lepsze takie różne skarby i tego, i duperele.
Myślę, że zupełną wtopą jest to, że ten ziom, a w zasadzie to jest chyba kobitka tutaj, nie ma konia i nie ma tego. <laughs> I nie ma peleryny i takiego fajnego hełmu, jaki kiedyś mieli ludzie z smoka. No ale mimo wszystko, słuchajcie, są dwie halabardy, jest jakaś ta, jest jakiś tajemniczy manuskrypt, są dwa kielichy. Myślę, że będę miał fun budując to gdzieś tam z dzieciakami. Także oczywiście ze względów edukacyjnych zrobię, robię to tylko dla dzieci, słuchajcie. <laughs> I z czystego ojcowskiego obowiązku będę się poświęcał, montując ten zakład czy warsztat. No ale tak to jest, także słuchajcie, limited edition i tyle. Fajnie, że jest drabinka. Drabinka zawsze na propsie w Lego. No dobra, to już jak już zupełnie zinfantylizowałem <laughs> ten dzisiejszy program. Nie, nie no, ale tak jak mówię, tutaj oczywiście tam to tylko merytoryczne rzeczy wychodzą i z, ze względów czysto edukacyjnych procedujemy. No to przechodzimy z właściwą sobie jędrnością do The Black Spider. Alan Grant, kurczę, obaj już nieżyjący. Alan Grant już nie żyje, Norm Breyfogle już nie żyje. Cholera jasna, co się dzieje. No ale mamy komiksy, o Stelfreezie już mówiłem, Stelfreeze chyba jeszcze ciągnie, on nie jest taki stary. <laughs> Także tego. Todd Klein jako liternik, Adrienne Roy, niesamowita Adrienne Roy na kolorach. Kurczę, wiecie co? Adrienne Roy też już nie żyje. I to jest prawdziwa lipa. Także popatrzcie, jak to się dzieje, nie? No nie mówiąc o Bobie Kane'ie, który, guess what? No nie, żebym tutaj sobie robił jakieś niestosowne żarty, ale tutaj takie pewne memento mori też musi występować, no bo słuchajcie, no to są komiksy z lat dziewięćdziesiątych, one nie są takie stare. I tyle. Ale dlaczego chciałem powiedzieć o tym właśnie komiksie? No bo dlatego, że tutaj tak, ja wiem, zaraz się wszyscy rozpłaczemy, tu, którzy pamiętamy T M Semic, że te dwie historie, The Black Spider, czyli Czarny Pająk i Nobody, czyli nikt, to były dwie, dwa wyciskacze łez. Kilkunastoletnie chłopaki się tam prześcigały o to, kto więcej łez wyciśnie przy lekturze tych dwóch bad boyów. No i ja sobie tak wróciłem do tego i powiem wam, przestrzeliłem się przez to, przeczytałem to tutaj tam między kawką a croissantem. Yy, I powiem wam, że mnie to wzięło znowu. To, to nie jest złe, to trzyma poziom jak, nie, jak prawie żaden inny komiks i dlatego myślę, że warto sobie to omówić krótko i zarekomendować, zwłaszcza tym z was, którzy może nie siedzicie tak blisko starych zeszytówek, no bo my, stare chłopy, które tutaj tam do tego wracamy, to wiemy, o co chodzi. Tu już po tym nam się ciepło robi na komiksowym, mrocznym, czarnym sercu ciemności, przy tym wchodzącym, zaciskającym z wściekłości zęby Batmanie tutaj, z którego widać tylko kolano i maskę i, i palce, ale mówią one tak wiele. Natomiast jak ktoś tego nie zna, to ja bym tu polecał, jak ktoś chce właśnie zobaczyć, na czym polegała ta stara chwała komiksowych zeszytów z Batmanem, no to myślę, że The Black Spider to jest coś zdecydowanie, to jest one of one. Historia jest jedyna taka, że nie ma ani początku, ani dalszego ciągu, przynajmniej ja go nie znam, no bo kto wie, czy dwadzieścia lat później nie resuscytowano w jakimś innym uniwersum wątków czarnego Spidera. Jeżeli tak było, to powiedzcie mi proszę. Mnie to tam za bardzo nie interesuje już, że tak powiem, pod względami komiksowymi, natomiast jeżeli tak jest, no to chciałbym, żeby merytorycznie to wyjaśnić.
No ale generalnie z tego, co rozumiem, to to jest zupełny one of one. Historia bardzo taka, no, ludzka i bym powiedział, że naprawdę jedna z lepszych, które się zdarzyły w ogóle moim zdaniem w Batmanie ever w tych latach dziewięćdziesiątych. To jest, nie będę Wam zdradzał, jeżeli czytaliście, to wiecie, ale jeżeli nie czytaliście, to naprawdę Wam rekomenduję. To jest historia o ziomku, który tam ze względu na straszny nałóg traci rodzinę w zasadzie, można powiedzieć, i staje się czarnym Spiderem. E, separuje się od swojego dzieciaka i od swojej jakiejś tam byłej dziewczyny, czy żony, czy coś tam, no i tam coś się z tym dzieje dalej. Taki jest to do dzisiaj komiks, który skłania do refleksji. Może im bardziej jestem stary, tym bardziej mnie pewne tutaj inne wątki ruszają. Mam teraz rodzinę, kiedy to czytałem pierwszy raz, no to nie miałem te dzieci, rzecz jasna, więc to też człowiek inaczej patrzy na niektóre pewne rzeczy, ale powiem Wam, że naprawdę rzadko kiedy tutaj robimy jakieś kumbaya na tych nawijkach fabularne, z reguły tutaj gadamy o jakichś tam po, fajnych pozach Breyfogla i tak dalej. Tutaj akurat tego Breyfogla, no jest to rzecz jak zawsze znakomita, zobaczcie na to tutaj, ta dynamika aż kipi jak zwykle, ale tutaj akurat Breyfogle może aż tyle tych póz z Batmanem nie ma, no to są rzeczy, które pamiętamy chociażby z Gorączki Norma Breyfogla, ze Scarface'em, tutaj podobne klimaty, także no to naprawdę było twarde wtedy, nawet jak na dzisiaj. Takie sceny byłyby bardzo twarde w komiksie. No ale to, co chcę powiedzieć, to to, że może tutaj Breyfogle nie zaskakuje nas jakimiś nie wiadomo jakimi jajami, yy, które on bardzo często pokazywał, <laughs> rysunkowymi. Natomiast tutaj gdzieś na, na rzecz fabuły to wszystko idzie, ale to bardzo dobrze, bo to jest taka historia, która gdzieś tam nawet nie wymaga za bardzo, żeby tutaj nie wiadomo co się działo. To by się naprawdę obroniło nawet sprzedawane w supermarkecie spod lady, czy tam w Walmarcie na stoisku warzywnym. Tak jak kiedyś ludzie mówili o pierwszym albumie Dire Straits, no, arcydziele zupełnym. Zresztą wszystkie albumy Dire Straits są arcydziełami. To jest niesamowite, jak bardzo dobre albumy miał ten zespół i róż, różne od siebie, ale dobre. No to tak samo i tam jeden krytyk powiedział kiedyś, że pierwszy album Dire Straits, którego brzmienie było takie trochę surowe, no ja osobiście je uwielbiam, ja nie wiem, co jest złego, no zremasterowana wersja jest naprawdę super, no ale mówiono, że tam to surowo nagrane za pięć funtów w piętnaście minut, czterdziestopięciominutowy album i tak dalej, w piwnicy ze szwagrem w sobotę do południa. I że to, ale jeden krytyk powiedział, że to by się sprzedało właśnie nawet jakby było tam gdzieś na stoisku warzywnym dostępne tylko. I ja myślę, że to właśnie jest podobnie tutaj, że, że to ta historia by nas kupiła, gdyby nawet była rysowana może nie przez Breyfogla. Akurat tutaj naprawdę są takie, mm, takie rzeczy, które sprawiają, że człowiek sobie przypomina, dlaczego te komiksy potrafiły być naprawdę fajne, również nie tylko tam dla szczeniaków, ale, ale ogólnie. No słuchajcie, dobra, no to możecie mi przynieść skrzypce, już się <laughs> rozpłynąłem. No, ale tymczasem Borem Lasem myślę, że tutaj grafa też, jak zawsze u Breyfogla, te niesamowite perspektywy. No to ja już tu o Breyfoglu wiele razy mówiłem. Jest to styl bardzo charakterystyczny i nie, ja wiem, że on ma swoich i zarówno gorących zwolenników, myślę, że których jest jednak więcej, ale też są ludzie, którzy tutaj nawet po komentarzach widzę czasami, że nie wszystkim wam się to podoba. Kwestia gustu, natomiast no, na pewno nie sposób odmówić Breyfoglowi tutaj znajomości warsztatowej, perfekcyjnej anatomii. On zresztą mówił, czytałem ostatnio sobie tam gdzieś jakiś wywiad z nim online, z jakichś tam dawnych lat i on też mówił, że na przykład u Aparo, którego sobie bardzo cenił, też widział to, że tam ta anatomia nie była perfekcyjna. Rzeczywiście, jak się popatrzy na rysunki Jima Aparo, no to ta anatomia tam jest, tam nie jest jego silną stroną, tam jest bardziej klimat, tam jest bardziej taki superhero vibe. No nie jest tam to może złe, tragiczne, ale tam się to nie przekłada na jakąś taki super dynamikę. Natomiast tu u Breyfogla to właśnie jest anato- dobra znajomość anatomii, która pozwala mu na to, żeby bajerować tutaj czytelnika i robić trochę podobne rzeczy, jak w tych ewokach były, czyli kartunizować to wszystko, że to nie jest rysowane naprawdę z żadnych fotoreferencji za bardzo, tutaj jest raczej Raczej taka, taka chucpa rysowania z ręki, to mi się zawsze podoba w tych starych rysownikach, także no dużo tu paneli takich, gdzie hrabina wychodzi z domu o piątej, no to akurat nie hrabina i nie <laughs> wychodzi z domu, akurat ta, ale no są to ciężkie tematy i tu nawet nie ma za bardzo po co gdzieś tam robić jakichś scen, w których tak charakterystycznych dla, dla Breyfogla, w których Batman robi to swoje takie legendarne pif-paf i wyskakuje mu nie wiadomo z jakiego tyłka wielk i nie wiadomo jaką siłą napędzana wielka lina z kotwicą, która utrzymuje jego ciężar. No ale słuchajcie, jeżeli zadajemy sobie pytania, w jaki sposób Batman utrzymuje swój ciężar na tych wszystkich kotwiczkach i linkach, to znaczy, że na komiksy jesteśmy już za starzy, więc yy, temat jest mroczny, tu jak widzicie po obrazkach, ja tu nie będę opowiadał za bardzo, bo yy, nie chodzi o to, żebyśmy streszczali fabułę, ale jest to historia taka naprawdę o, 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 najbliższych, tak, o najbliższej rodzinie, o wartościach, jakie ludzie czasami mają, o różnych sytuacjach życiowych, którzy, które ludzie przechodzą i, i powiem Wam, że ona chwyta, no co tu dużo mówić. Ja myślę, że to jest dużo lepsza historia niż Nobody, akurat Black Spider. Muszę sobie też Nobody przypomnieć, nie wiem, czy mam w oryginale, chyba mam, mam te kilka pierwszych albumów, znaczy numerów Shadow of the Bat, także słuchajcie, ja tu muszę ten, ja tu muszę już nie pokazywać tego, co tu będzie, bo raz, że się wszyscy tu popłaczemy, a dwa, ale zwróćmy sobie a dwa, że tu Wam zdradzę, ale żeby tam nie zamienić tego w zupełny ten, w zupełny zjazd płaczek, to powiem Wam tak, że zobaczcie znowu te perspektywy niesamowite, to że czemu dzisiaj nikt tak nie robi, albo mało kto tak robi, dlatego że ludzie używają zdjęć. Tymczasem borem lasem trzeba używać wyobraźni w komiksach. Właśnie silną stroną komiksu jest to, że możemy tam uciec z niesamowitymi rzeczami. Zobaczcie jak tutaj, no komu zdjęcie potrzebne, jak potrafi tak dobrze anatomię zrobić. Weź tą kamerę, daj przy ziemi. I to mało kto to dzisiaj robi. Wszyscy e, robią ze zdjęć e, i dlatego jest tak mało fantazji, bo w zdjęciach nie ma fantazji, a ja tu Wam chciałem też jeszcze pokazać. O, zobaczcie, jakimi niewielkimi środkami można osiągnąć dynamikę w nawet najbardziej niewinnych ujęciach. Tak samo tutaj, ta mowa ciała. To jest świetne, co tutaj się dzieje, te emocje na twarzach. Tutaj Breyfogle pokazuje naprawdę wyżyny komiksu w ogóle, nie tylko amerykańskiego. Jezus Maria, muszę zamknąć, bo się wyda. Kto ginie, kto oszaleje i tak dalej. <laughs> W tym One of One. No a to przecież nie tędy droga.
Także słuchajcie, dzisiaj krótka nawijka, ale ja bym po prostu ją zamknął krótką rekomendacją, że jeżeli ktoś nie widzi, nie czytał tego komiksu The Black Spider i lubicie komiksy z Batmanem, to myślę, że to jest naprawdę jedna z tych rzeczy, które wrócą Wam wiarę w stare zeszytówki, że to nie tylko było jakieś tam mordobicia czy coś. Zresztą, Bogiem a prawdą, te stare zeszytówki z, Batman, z Batmanem, wszyscy wiemy, moi kochani bad boye, że były cool, więc tak naprawdę nie trzeba zachęconych tutaj zachęcać, ale e, chciałbym to przybliżyć, zwłaszcza dla nowych widzów, których coraz więcej też się pojawia na tych nawijkach, za co Wam dziękuję. Słuchajcie, kiedyś wspominałem tutaj na jednej z nawijek, chyba robiłem podobny numer Shadow of the Bat, już nie pamiętam, co to było, ale pamiętam, że mówiliśmy o Night Cries, pamiętam, że mówiliśmy o Def Leppard, więc nie będę komentował tych ziomów znowu. Natomiast powiem Wam tak, zajrzałem do tego Bad Boya online, zorientowałem się, bo mnie zaintrygowała ta okładka, no i trochę tam nie ma o czym pisać do domu, jest to takie bardzo po bożemu. No nie jest jednak to drugie tam Dave McKean drugi, czy tam ktoś taki, czy jakiś Simon Bisley, chociaż okładka bardzo zachęcająca, no gdybyśmy taki vibe mieli w całym komiksie, to spoko, chociaż Archie Goodwin to, to ziom, no też nieżyjący już niestety, zawsze na propsie, też legenda wielka amerykańskiego komiksu, więc pewnie jako taki nice to have kiedyś sobie ten Night Cries sprawię. Natomiast nie spełnił on moich wizualnych oczekiwań, takich e, odbytych prima, znaczy inaczej, z, z, zczekowanych prima facie na próbkach, które widziałem online, także słuchajcie, takie życie. No dobra, jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę zasubskrybujcie, skomentujcie, polajkujcie, bo to zawsze coś daje, zawsze mnie to cieszy, ja wszystkie komentarze czytam. E, także i bardzo serdecznie Wam za nie dziękuję. Grudzień mija, zaraz idziemy z dzieciakami przy już ubranej choince układać jakieś Lego. E, życzę Wam też bardzo miłego weekendu, fajnej niedzieli, bawcie się dobrze i trzymajcie się do następnej nawijki.